To właśnie życie, o którym się marzy. Ten mężczyzna, aby uciec od miejskiego zgiełku, wydał wszystkie oszczędności na wynajęcie francuskiego domu wiejskiego z 1820 roku i spędził 2,5 roku na przekształcenie zrujnowanego, opuszczonego domu w wymarzony dom, o którym marzą tysiące. To pierwszy dzień, kiedy małżeństwo Arwina otrzymuje klucze. Chociaż dom wygląda na bardzo stary. Po wejściu okazuje się, że lepiej byłoby tego nie robić. Dom jest pełen śmieci, chwiejne ściany, prawie nie ma gdzie postawić stopy. Mimo małych rozmiarów, dom jest dobrze wyposażony. Trzypiętrowa konstrukcja, w tym piwnica z winnicą i ogromna strych na najwyższym piętrze. Czy napis na drzwiach fpm.1820.mr. To wszystko historia, za którą Arwin się zabrał. Do tego dochodzi przepiękny krajobraz, którego Arwin nie mógł się oprzeć. Dodatkowo, z jednej strony znajduje się taras, idealny na popołudniową herbatę z widokiem. Bujna roślinność wokół domu szybko sprowadza Arwina na ziemię. Najpilniejszym zadaniem jest usunięcie chwastów i rozebranie podłogi na drugim piętrze. Trzeszczące belki również nie są potrzebne. Wraz z demontażem stuletniej podłogi przestrzeń staje się bardziej przestronna i Arwin dostrzega ogromny potencjał. Planuje zaadaptować to miejsce na salon i garaż. Po prawej stronie znajdzie się część mieszkalna, sypialnia i kuchnia. Oczywiście wcześniej trzeba będzie wykopać część parteru, aby przygotować miejsce na własną piwnicę. Dzięki koparce Arwin zaoszczędzi na robociźnie. Małżeństwo dzieli się zadaniami. Arwin kopie ziemię, a jego żona wywozi ją na zewnątrz. Ziemia gromadzi się na zewnątrz, a wewnątrz przestrzeń staje się jeszcze większa. Kiedy jednak fundament starego domu zaczyna być widoczny, głębokość staje się niebezpieczna. Ze względów bezpieczeństwa Arwin musi wzmocnić fundament murem, chociaż z pewnością zmniejszy to powierzchnię parteru. Przynajmniej nie będzie obawiał się zawalenia domu. Ulewa ujawnia słabości wiejskiego domu. Woda dostaje się do środka. Arwin nie ma innego wyjścia, jak tylko przyspieszyć pracę. Ta zręczność na naszej budowie kosztowałaby co najmniej 500 huanów dziennie. Szpary między ścianami a fundamentem zapełniane są betonem. Dziury po demontażu również są naprawiane cementem. Widzimy, że dom jest zniszczony, ale materiały są solidne. W tej wiosce był to dom numer 1. Po zakończeniu prac przy fundamencie Arwin wypełnia dno żwirem. Duża powierzchnia. To niemałe wyzwanie dla budżetu Arwina. Po tym, jak Arwin pokonał to wyzwanie finansowe, wstawia szalunki w odpowiednie miejsca i wylewa beton z prętami zbrojeniowymi, aby zastąpić stary fundament. W czasie oczekiwania na stwardnienie betonu, Arwin buduje ścianę działową z boku, aby przygotować teren pod część mieszkalną. Na szczęście stary dom nie ma betonowej konstrukcji, więc demontaż nie jest zbyt trudny dla tej dwójki, ale sprzątanie gruzu to ciężka praca. Arwin pociesza się, że to lepsze niż siłownia.
Darmowy trening i oszczędności na robociźnie. Po chwili odpoczynku rozprowadzają folię hydroizolacyjną, a następnie tworzą siatkę z prętów zbrojeniowych, aby ułatwić utwardzenie podłoża, aby fundament starego domu był mocny jak skała. Arwin używa betoniarki do wzmocnienia muru fundamentowego, nie dając fundamentowi żadnej szansy na osłabienie. W wolnych chwilach eksploruje zakamarki wiejskiego domu. Zapomniana piwniczka, wóz z czasów dynastii Qing i parasol z poprzedniego stulecia bardzo cieszą Arwina, a wolna przestrzeń przed domem planuje wykorzystać później. Przecież to jego ziemia. Może sadzić co chce, aby zbudować belki stropowe. Ze względów bezpieczeństwa Arwin rezygnuje z tradycyjnej konstrukcji drewnianej, a używa płyty wiórowej jako szalunku do belek stropowych, a po ułożeniu rusztowania wylewa beton. Należy jednak pamiętać, aby nieco wydłużyć rusztowanie, ponieważ później będzie to miało duże znaczenie. Po usunięciu płyty wiórowej wciąż widać opuszczony spichlerz. Następnie, póki beton jest jeszcze ciepły, kładą płyty betonowe z prętami zbrojeniowymi jako belki wspórcze. W porównaniu do budowy belek stropowych, ten etap wymaga przede wszystkim umiejętności. Kiedy grube warstwy śniegu pokrywają ziemię, cały wiejski dom wydaje się jeszcze bardziej tajemniczy. Arwin również nie odpoczywa. Zajęty jest umieszczaniem specjalnych szalunków do wylewania betonu na belkach wspórczych. Nie chodzi o to, że nie stać go na płyty, ale szalunki są bardziej ekonomiczne w porównaniu do ciężkich płyt. Szalunki są nie tylko lekkie i łatwe w montażu, ale również wytrzymałe. Po ułożeniu po obu stronach drugiego piętra, wierzch trzeba jeszcze pokryć warstwą siatki zbrojeniowej. Przed właniem betonu na drugie piętro. Solidny beton, którego nie przebije nawet rakieta. Jeśli ją przebije, to mówię, że nic nie powiedziałem. Remont starego domu to skomplikowany projekt. Pół roku minęło, a remont drugiego piętra wiejskiego domu jest prawie skończony. Nawet drzwi wejściowe jeszcze nie są zamontowane. Na szczęście Arwin ma dziesięcioletnie doświadczenie w Stolars. Arwin na oko szybko składa konstrukcję drzwi wejściowych. Tył wzmocniony jest ramą w kształcie litery S. W mgnieniu oka w rękach Arwina powstają imponujące drzwi. Trzeba przyznać, ten facet jest naprawdę utalentowany. Aby jak najszybciej wprowadzić się, Arwin demontuje słup nośny na parterze. Następnie wystarczy przenieść kilka podstawowych mebli, zamontować oświetlenie i cieszyć się nowym domem przed terminem. Ponieważ stary dach jest w złym stanie, planują go rozebrać i odbudować. Dachówki, które przetrwały lata, już nie nadają się do użytku.
Deski, zniszczone przez warunki atmosferyczne, również straciły swoją funkcję. Nie ma lepszego rozwiązania niż wymiana wszystkich krokwi i więźby dachowej. Nie ma lepszego rozwiązania. Po zdjęciu dachu, wiejski dom, zamknięty na wieki, ukazuje się promieniom słońca. Belki stropowe, które wydają się solidne, w rzeczywistości są zniszczone przez korniki. Aby zapewnić bezpieczeństwo, Arwin używa piły mechanicznej, aby przeciąć belki. Następnie dzieli je na równe kawałki. Staną się one zimowym opałem, ponieważ oboje żałują pieniędzy. Kilka względnie ładnych desek. Po oszlifowaniu może stać się częścią biurka. Maksymalne wykorzystanie, maksymalne oszczędności. W wolnych chwilach Arwin zabiera żonę na poszukiwanie skarbów. W końcu zgodnie z przepisami, po zakupie ziemi, wszystkie przedmioty na niej znalezione należą do niego. Dzięki długiej historii, wykrywacz metali w jego rękach szybko wydaje sygnał. Kilka francuskich monet liczących setki lat i podkowa o nieznanym wieku. Nie jest tego dużo, ale to coś. Te słabe krawędzie dachu trzeba wzmocnić betonem. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Zanim położą nowy dach, należy jeszcze raz naprawić górną część okien parterowych, aby zachować stary styl. Arwin kupuje stare okiennice od mieszkańców wioski. Stare kamienie mogą być bezwartościowe dla innych, ale dla Arwina to bezcenne antyki. Następnie, przy pomocy żurawia, umieszcza je na swoim miejscu. Po wypełnieniu szczelin kamieniami, okna parterowe prezentują się znakomicie. Budowa dachu wymaga dużej ilości drewna, a pobliski las należy do niego, więc sam je ściąć. Po rozwiązaniu problemu z materiałami, Arwin zaczyna budowę dachu. Jako osoba zwracająca uwagę na szczegóły, wzmacnia cementem połączenia między krokwiami a szczytami ścian, zapewniając, że nawet tornada klasy 5 nie będą w stanie go przewrócić. Zwyczajowo, najpierw układa warstwę drewnianej podłogi, aby młoda para jak najszybciej wprowadziła się do nowego domu. Cała rodzina przychodzi na pomoc. Mówi się, że siła tkwi w liczbach, a dodatkowo przychodzi szwagierka, żeby pomóc. Aby ułatwić późniejsze układanie dachówek, najpierw należy przymocować siatkę na dachu.
Arwyn długo się zastanawiał i ostatecznie postanawia kupić nowe dachówki. Uważa, że nie ma potrzeby kupowania ich w ratach. Nie brakuje mu środków, ponieważ dachówki mają gotowe rowki. Wszyscy łatwo je układają. Dachówki szczytowe należy układać ostrożnie, aby zapewnić odpływ wody deszczowej. Miejsce na komin również musi być pokryte specjalnymi dachówkami, aby ułatwić późniejszy montaż komina. Arwyn jest bardzo dokładny. Okap nie tylko jest starannie wykończony, ale również pokryty specjalnymi dachówkami, aby całkowicie zapobiec korozji okapu przez deszcz. Grusza przed domem kwitnie i owocuje, a oni dopiero kończą krycie dachu, aby jak najszybciej wprowadzić się. Arwyn natychmiast przystępuje do remontu części mieszkalnej. Wcześniej te drewniane belki również muszą przejść na emeryturę. Arwyn wybiera bardziej niezawodne belki stalowe w kształcie litery. Ale pokój jest zbyt ciasny. Przebywanie w nim przez długi czas będzie duszne. Żona proponuje wykucie okna widokowego w ścianie. Arwyn nie ma nic przeciwko. Ale aby uniknąć zawalenia stuletniej kamiennej ściany, najlepiej najpierw zamontować kilka słupów nośnych. Dopiero potem można spokojnie wykuć otwór w ścianie. Zadowolony, Arwyn kupuje więcej starych kamieni od mieszkańców wioski. Przy pomocy żurawia formuje je na kształt okiennic. Kamienie są kolejno umieszczane na swoim miejscu, a styl okna jest teraz bardzo harmonijny, ponieważ ten dom ma być przekazany wnukom. Przed położeniem podłogi w części mieszkalnej na trzecim piętrze wszystkie wystające pręty stalowe muszą być pomalowane antykorozyjnie. Dzięki specjalnej konstrukcji belek wystarczy wyciąć rowki na końcach drewna, aby idealnie pasowały do stalowej ramy belki wspórczej. Betonowa podłoga to obciążenie, którego stary dom może nie wytrzymać. Dlatego Arwyn kładzie warstwę lekkich i wytrzymałych płyt cementowych, a w środku wybiera warstwę izolacji cieplnej i akustycznej. W końcu planuje zachować trzecie piętro na przyszłość. Na koniec, po nałożeniu płyt OSB. Teraz nawet 10 osób ważących po 250 kg może na tym stać, a nic się nie zawali. Ponieważ w otwartym salonie nie trzeba układać podłogi. Arwyn buduje drewniane ścianki działowe, aby oddzielić różne strefy pomieszczenia. Ponieważ wcześniej przygotował wystarczającą ilość drewna. Arwyn nie martwi się o materiały budowlane. Jednak powierzchnia pomieszczenia jest naprawdę duża. Nawet z pomocą żony. Montaż to mieszanka radości i zmęczenia. W końcu pracowali cały dzień. Tylko jedna ściana została zbudowana. A później trzeba będzie jeszcze użyć płyt OSB, aby je zamknąć.
Następnego dnia Arwyn montuje okna we wszystkich ramach okiennych, dając stuletniemu wiejskiemu domowi nowoczesny akcent. Szczególnie duże okno w salonie będzie idealne na popołudniową herbatę w słońcu. Trzecie piętro oferuje wspaniały widok, a niebo może wyleczyć bezsenność. Idealne miejsce na sypialnię. Ale aby w pełni połączyć sypialnię i salon, Arwyn umieszcza belki w odpowiednich miejscach. Projektuje podwyższone przejście w salonie. Zajęło im to tylko pół dnia. Szybko to skończyli. Nic specjalnego, tylko wprawa. Jeśli chodzi o uszczelnienie przejścia, należy dokładnie zmierzyć taśmą mierniczą i dokładnie zaznaczyć, aby zapewnić ciasne dopasowanie podłogi. Zgodnie z harmonogramem prac, sąsiedni budynek gospodarczy wygląda na nieco nie na miejscu. Przetrwał lata deszczu i wiatru. Rozbiórka i wymiana są najlepszym rozwiązaniem. Na szczęście ten facet ma dobre kontakty. W ciągu jednego dnia wszyscy zdemontowali cały dach. Planuje wykorzystać to miejsce na kotłownię, aby zapewnić ogrzewanie podłogowe w wiejskim domu. Następnie, oczywiście, w stary sposób. Montaż belek, układanie desek, montaż więźby dachowej. Każdy krok Arwyn zna na pamięć. Następnie, przy pomocy piły wyrzynarki, deski są utrzymywane w linii prostej, aby ułatwić dalsze prace. Kolejna zima nadchodzi. Śnieg za oknem jest piękny, ale Arwyn nie ma czasu na podziwianie krajobrazu. Zajęty jest izolacją domu. 20-centymetrowa warstwa wełny mineralnej na pewno zapewni im komfortową zimę. Pozostałe belki stalowe w kształcie litery I, po przycięciu i przyspawaniu, zamienią się w nowe schody. Ponieważ wiejski dom jest wystarczająco duży, część mieszkalną na drugim piętrze należy dokładnie zaplanować. Takie rzeczy jak sala bankietowa, sala kinowa. Arwyn niczego nie pomija. Zapewnij, że ci, którzy się z niego śmiali, zamilkną, gdy to zobaczą. Za każdym razem, gdy o tym myśli, Arwyn jest pełen energii. Kolorowe płyty gipsowo-kartonowe są nie tylko piękne, ale i wielofunkcyjne. Zielony jest wodoodporny, różowy ognioodporny, szary jest bardzo twardy, głównie do formowania. Dzięki jaskrawym kolorom, nawet bez malowania ścian, już widać promienie zwycięstwa. Aby uniknąć upadków, do schodów należy przymocować poręcz. Myślałem, że jest tylko dobrym stolarzem, ale okazało się, że jest również mistrzem spawania. A w kolejnych dniach Arwyn samodzielnie instaluje instalację elektryczną w całym domu. Trzeba przyznać, jego wydajność jest porównywalna z całą ekipą budowlaną.
Ponieważ później ma być zamontowane ogrzewanie podłogowe, Arwyn wybiera metodę natryskiwania pianki bezpośrednio na podłogę. To proste, a jednocześnie wodoszczelne, amortyzujące i izolujące, czyli wielofunkcyjne. Następnie Arwyn kontynuuje układanie folii przeciw wilgoci, instalację ogrzewania podłogowego. Po intensywnej instalacji główna część wiejskiego domu jest zasadniczo gotowa. Rozpoczyna się remont kotłowni. Aby jak najszybciej uruchomić ogrzewanie podłogowe, Arwyn usuwa przeszkadzające kamienie. Ściany wystarczy po prostu pomalować. Przecież to tylko kotłownia. Wygląd może być prowizoryczny, ale ogrzewanie jest najważniejsze. Ten rodzaj folii z kanałami z HDPE bardzo dobrze odbija ciepło, szybko się nagrzewa i jest wodoodporny. Arwyn przywozi kamienie, a jego żona zajmuje się wyrównywaniem podłoża, aby ułatwić późniejsze utwardzenie podłoża. Zarówno układanie folii hydroizolacyjnej, jak i układanie siatki zbrojeniowej. Małżeństwo współpracuje ze sobą idealnie. Nawet ekipa budowlana mogłaby się od nich uczyć. Przeciekający dach oczywiście wymaga naprawy ścian. Po 2,5 latach praktyki Arwyn wykonuje swoją pracę coraz sprawniej. Zajęło mu tylko jeden dzień, aby zamontować wewnętrzne okładziny ścian. Przed instalacją ogrzewania podłogowego trzeba najpierw wykopać odpowiednie rowki na parterze. Jednocześnie Arwyn robi nowe instalacje wodno-kanalizacyjne. Ta praca wygląda na skomplikowaną, ale wcale taka nie jest. Bez rysunków technicznych układa rury w sposób przejrzysty. Musi przestrzegać drugiej zasady dynamiki Newtona, tworząc odpowiedni spadek rur, aby zapewnić swobodny przepływ wody. Odległa francuska wieś nie ma publicznej kanalizacji. Na szczęście następnego dnia teść hojnie wysyła mu 4 szamba. Rozwiązuje to problem higieny Arwina. Następnie, przy pomocy koparki, zakopuje je w odpowiednim miejscu. Bardzo duża pojemność. Nawet po 100 latach nie będzie problemu. Dopóki pomocnicy jeszcze nie odeszli, Arwyn każe im kopać rowki, układać rury. Nawet kopiec ziemi przed domem jest wyrównany. Można powiedzieć, że nie daje pomocnikom żadnej szansy na lenistwo. Po zalaniu betonu na parterze, remont ogrzewania podłogowego jest zakończony. W oczekiwaniu na dostawę kotła, Arwyn planuje naprawić ścianę. Arwyn zaczyna tynkować ściany. Po ponad 200 latach pęknięcia na kamiennych ścianach są poważnie zniszczone. Arwyn zwilża ścianę, aby łatwiej wcisnąć zaprawę. Po kilku pociągnięciach pędzlem, kontrastujący kolor z kamienną ścianą jeszcze bardziej podkreśla historyczny charakter stuletniego wiejskiego domu.
Przed dekoracją wnętrz Arwin szlifuje ściany. Po usunięciu wszystkich wad maluje ściany na klasyczny biały kolor. Prosto i jasno. Co sprawia, że jego wiejski dom wydaje się bardziej przestronny. Ściany w sypialni. Arwin wybiera ciepły żółty kolor. Poza zapewnieniem nowych wrażeń wizualnych, tworzy również przytulną atmosferę. A stopnie schodów nie mogą kosztować ani grosza. Arwin starannie tnie drewno, a następnie łączy trzy deski. Dzięki drewnianym kołkom i klejowi, nawet po 100 latach nie będzie problemu. Następnie nakłada powłokę przeciw pleśni. Montuje, a estetyka jest niezaprzeczalna. W końcu przywieziono kocioł. Arwin zaczyna montaż. Ten typ pieca na zrębki drzewne jest łatwy w obsłudze. Paliwem są wcześniej przygotowane kawałki drewna. Dla Arwina to idealne rozwiązanie. Nie będzie płacił rachunków za ogrzewanie do końca życia. Maksymalna moc grzejna 330 kW może zaspokoić zapotrzebowanie na ciepło całego domu. Dzięki automatycznemu zasilaniu i czyszczeniu. Arwin wystarczy dodać drewno od góry, aby zapewnić stabilną pracę kotła. Aby jak najszybciej poczuć ciepło ogrzewania podłogowego. Arwin bez przerwy układa podłogę. Płytki imitujące drewno mają lepsze przewodnictwo cieplne. Nie zawierają formaldehydu, a jednocześnie są piękne, szczególnie po zamontowaniu artystycznych lamp. Efekt jest jeszcze lepszy. Chociaż nie ma jeszcze żadnych mebli, ale myślę, że może się wyprowadzić z mojego domu.